Siema, z tej strony Mytik.pl i dzisiaj pokażę wam, jak zmienić, jakby to powiedzieć, jak zmienić tło. Tak, jak zmienić tło ekranu logowania się systemu Windows 7. Dobra, zaczynamy od tego, że tutaj wchodzimy w menu Start i wpisujemy regedit. I teraz wchodzimy w Local Machine, Software. Teraz... Kurde, co teraz było? To chyba było Microsoft. Tak, to teraz było Microsoft. I teraz był chyba System 32. Nie, teraz był Windows. Teraz był Windows. Teraz Current Version. Pyk, okej. O wiele lepiej. <laughs> Dobra. I teraz, kurde, ja już tego prawie nie pamiętam. Gdzie to było? To chyba było... Chwila, jak to się nazywało? Nie, to jest chyba... Kurde, nie pamiętam. To chyba było to. Nie, tam nie ma nic więcej. Jaki ja jestem głupi. Poczekajcie, wy chyba sobie zrobię tak. Bo tak będzie lepiej. To. Teraz Authentication. Teraz logo on UI. Tak, dobrze. I background. I teraz tu jest. Jeżeli nie macie właśnie tego pliku OEM background, to po prostu nowy i wartość DWORD 32-bitowa. Nadaje się nazwę OEM background i gdy już to zrobicie, wchodzicie do tego pliku i zmieniacie z 0, bo tu będzie 0, na 1. Na 1 to musi być 1. I gdy już to zrobicie, możecie wyjść i teraz wchodzimy na dysk C i szukamy w Windows System 32 najpierw, później OOBE, OOBE, info. Jeżeli nie macie folderu info, to tworzycie o nazwie właśnie info z małych liter. Później tworzycie plik o nazwie backgrounds. No i tu macie swoje zdjęcia. Oczywiście ten folder będzie pusty, czy już będzie, czy nie. Więc to jest właśnie teraz moje tło, a gdy to wyrzucę na przykład na pulpit, Ile będę mógł? Mogę. Więc teraz, gdy przełączę użytkownika. Nie ma tła! LOL! Nie ma tła! LOL, jak to możliwe? Jeżeli mi się wyłączyło nagranie, to będę zły. To będę zły. Wyłączyło mi się nagranie? Ciekawe, czy to w ogóle wyłapało. Ja jestem ciekawy. I teraz, jeżeli tu... Boże. Tadam! I ten obraz musi być JPEG i najlepiej, jeżeli wymiary byłyby w rozdzielczości waszego monitora. Ja mam akurat rozdzielczość 1280 do 1024, no bo niestety moja karta graficzna nie obsługuje wyższej rozdzielczości, która jest rozdzielczością macierzystą tak zwaną dla tego monitora, więc zjebałem. I teraz to, nie wiem, czy teraz wyłapię, więc teraz jeszcze raz przełącz użytkownika. Tada! I to akurat jest fajne. Oczywiście, jeżeli będzie działało, to będziecie widzieć, ale... Ach, nie pomyślałem o tym. Ach, zjebałem. Dobra, nieważne. To wszystko. Cieszcie się. Radujcie się i cieszcie. Gdy wrócę do dziesiątki, może pokażę wam, jak zrobić backgrounda. Oczywiście będę musiał najpierw obczaić jak. Bo ja nie jestem aż takim zawodowym. Dobra. Na razie, po prostu.